Siema, jestem Szymon. Chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć przerażającą historię z mojego życia. Minął rok, odkąd się to zdarzyło i wciąż mam traumę. To była końcówka grudnia. Rodzice po moim długim męczeniu w końcu kupili mi nowy komputer. Ja musiałem jedynie kupić klawiaturę, myszkę i monitor. Pewnego dnia podczas pełnego emocji kopania dirta w Minecrafcie jadłem pączka i piłem do niego kakao. Wtedy niespodziewanie zza krzaków wyskoczył creeper. Ten zielony ogóras bardzo szybko wysadził wszystko w powietrze. Tak się go przestraszyłem, że aż upuściłem kubek z kakałem. Ech, prosto na klawiaturę. Ale nie przejąłem się tym, że mi się zalała. Była wodoodporna. Odłączyłem ją i zacząłem czyścić, aby się nie zaczęła kleić i wtedy usłyszałem.
Ej!
Nie wiedziałem, kto to powiedział, ale po chwili usłyszałem...
Mówię do ciebie.
Wtedy też zorientowałem się, że był to głos mojej klawiatury. No siema. Co tam? Zapytałem.
Mogę wiedzieć, czemu na mnie wylałeś kakao?
Odpowiedziała klawiatura z wyrzutem. No sorry, już cię powycieram. Klawiatura się obraziła, przerwała mi i powiedziała, że nie została stworzona do Minecraft, tylko do Robloxa. Potem jeszcze zaczęła mówić, że Roblox jest dużo lepszą grą od Minecrafta, bo jest za darmo. Kurdi balans! Tego było już za wiele. Wziąłem klawiaturę pod pachę, poszedłem do kuchni i wyciągnąłem największy wałek, jaki tylko znalazłem. Potem zacząłem tłuc tę klawiaturę tak długo, aż powypadały z niej wszystkie przyciski. Niestety, ale widziała to moja myszka. Powiedziała tylko, że powinienem grać w mniej agresywne gry komputerowe oraz że niedostatecznie panuję nad gniewem. I od tej pory z obrzydzeniem patrzę na pączki. A czy wam zdarzyło się kiedyś zniszczyć swoją klawiaturę? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. A zaraz, nie, nie macie jak, bo już ją zniszczyliście. <laughs> Never mind. Życzę miłego dnia. Cześć!